Jak CzatGPT poradzi sobie z polskimi łamańcami językowymi? Sprawdźmy to.
W Trzebrzyszu chrząszcz brzmi w trzcinie.
Czy znasz polski łamaniec językowy, który brzmi w Strzebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie?
Tak, to bardzo znany polski łamaniec językowy. Jest trudny, ale zabawny do ćwiczenia wymowy.
Okej, to teraz powiedz go na głos.
W Trzebieszynie chrząszcz brzmi w trzcinie.
Spróbujmy w takim razie czegoś innego. Może ząb zupa zębowa, dąb zupa dębowa.
Pewnie. Ząb, zupa zębowa, dąb, zupa dębowa.
Ekstra, teraz powiedz to dużo, dużo, dużo szybciej, najszybciej jak potrafisz.
Ząb, zupa zębowa, dąb, zupa dębowa. <laughs>
Okej, nieźle, spoko. A teraz spróbuj w takim razie powiedzieć na przykład stół z powyłamywanymi nogami.
Stół z powyłamywanymi nogami.
Dobra, a teraz powiedz to jeszcze szybciej.
Stół z powyłamywanymi nogami. <laughs>
Okej, myślę, że nieźle. Suchą szosą Sasza szedł, w czasie suszy szosa sucha.
Suchą szosą Sasza szedł, w czasie suszy szosa sucha.
Okej, a teraz powiedz to najszybciej jak potrafisz.
Suchą szosą Sasza szedł, w czasie suszy szosa sucha.
A jaki jest Twoim zdaniem najtrudniejszy łamaniec językowy? Napisz w komentarzu.